Uwielbiam kotki! Trzeba nazwać każdego z nich. Będziemy się z nimi bawić i świetnie spędzać czas. Kotki są naprawdę bardzo słodkie. Lindsay właśnie pije z nimi herbatkę. Ale czy koty piją herbatę? Na pewno wolą mleko. Brum, brum! Wow, Kenny zrobił kotkom przejażdżkę samochodową. No dalej, naprzód, koteczki! Jak super, że tych kotków jest tak dużo i można się bawić razem we wszystko, co tylko chcemy. Ojej, babcia wróciła. I chyba ma alergię na koty. Babciu, już jesteś? Kenny, chowaj szybko koty. Dzień dobry. My tu sobie sprzątamy. Bez pytania przynieśliście do domu te wszystkie kocury? Zapomnieliście, że mam alergię? Ojej, a psik, co za słodziak. Nie ma mowy. Nie dam się na to nabrać. Alergia jest silniejsza niż miłość do kotów. Włożę wszystkie kociaki do pudełka i zaniosę komuś innemu.